Uwaga, film zawiera statystyki, liczby i ogólnie nerdzenie. Oglądaj na własną odpowiedzialność. Wyobraźcie sobie, że jesteście mną. Chillujecie sobie, przeglądając jakieś rzeczy na internecie, zastanawiając się, jak powiedzieć swoim widzom, że filmów w tej dekadzie nie będzie, bo pojawiły się pewne komplikacje. Albo jak zachęcić widzów do zerknięcia na mojego Patronite'a. Zostając moim patronem, możesz dostać dostęp do unikalnych filmów czy mojej gry, którą postanowiłem upublicznić swoim patronom. Od razu jednak uprzedzam, że update'ów nie będzie, bo robiłem ją w Unity, a od tego czasu zmieniła się moja opinia na temat silnika, jak pewnie wiecie. Lecz pewnego dnia natykacie się na bardzo ciekawą informację. Anime będącym top jeden na Malu nie jest F M A B H, tylko Frieren. Na razie. Co jak co, ale zaangażowanie fanów F M A w utrzymywaniu swojej ulubionej bajki na szczycie listy w jakimś serwisie internetowym jest naprawdę godne podziwu. Nie mówię, że jest to najbardziej produktywna rzecz, którą można zawracać sobie głowę, ale no cóż, jest to rzecz. W związku z tym fakt, że jakieś anime wisi nad nim przez czas dłuższy niż dziesięć minut, świadczy, że coś musi być na rzeczy. Bo jest pewna różnica między czymś wybitnym i czymś, co zdobywa ocenę dziewięć piętnaście na Malu. Chociaż Berk pokazuje, że da się połączyć te dwie rzeczy. Ale czasem mam wrażenie, że manga i anime na Malu to dwa różne światy, więc pomijmy to, bo nie ma czego porównywać. Chodzi mi o to, że Sousou no Frieren ma ponad czterysta tysięcy zarejestrowanych widzów i dalej trzyma się na szczycie. Zazwyczaj po przekroczeniu setki ocena zaczyna nurkować i spada już o jakąś dziesiątą czy dwie dziesiąte, zanim dojdzie do stu pięćdziesięciu czy dwustu tysięcy. Także moim zdaniem ta ocena jest dość wysoka, a czterysta tysięcy to w miarę sporo, patrząc na to, że premiera była niedawno. Oczywiście wyniki F M A przy trzy przecinek dwa miliona czy Steins Gate przy dwa i pół miliona widzów są bardzo imponujące, jednak nikogo to nie dziwi, bo wyrobiły sobie markę przez te kilkanaście lat. Frieren za to jest nowe i nie jest sequelem, a dotychczas wszystkie anime, które prześcignęły F M A, były którymś sezonem z kolei już ciągnącej się serii. Była Gintama, która topkę jak widzicie oblega, ale już na rynku jest od dawna i tych Gintam to jest milion. Było A O T, ale to też późniejsze sezony. Był Bleach, ale to reboot istniejącej serii. Była Kaguya, ale to trzeci sezon, jak widzicie pierwszy jest znacznie, znacznie niżej. Było Fruits Basket, ale to finał istniejącej serii, więc sytuacja wygląda tak samo jak Love is War.
W zasadzie pierwszym nowym, nowym anime jest Botchers na dwudziestym dziewiątym miejscu. W piku był na dwunastym. Sequele mają znacznie łatwiej, bo ludzie, którzy wystawiali oceny poniżej piątki, może poniżej szóstki, nie oglądają drugiego, trzeciego sezonu, chyba że są głupi. Jeśli zajrzymy w statystyki, to zobaczymy, że ponad pięćdziesiąt trzy procent ocen to dziesiątki, dwadzieścia sześć procent to dziewiątki, dwanaście procent to ósemki. Po zsumowaniu daje nam to prawie dziewięćdziesiąt dwa procent. Dodamy siódemki i wychodzi dziewięćdziesiąt sześć procent. Jak wliczymy szóstki, mamy dziewięćdziesiąt siedem procent. Reszta ocen to ułamki procentów poza jedynką, bo ona zawsze wychodzi przed szereg, niecałe dwa procent. Oceny przytłaczająco pozytywne. W końcu w top jeden trudno się znaleźć z innymi. I próbowałem dojść do wniosku, co sprawiło, że to anime podoba się wszystkim, poza elfką, która jest... Trudno zaprzeczyć, że Frieren mocno podpasowała nowa wholesome meta, w której artyści biorą wholesome rzeczy i sprawiają, że są mniej wholesome.
Fucking also stroke.
Going in the wind as an empty of the truth that it's naked.
Jednak to raczej wpływa na popularność, a na ocenę musi wpływać coś innego. I tak sobie myślę i myślę, co mi się rzadko zdarza, i dochodzę do takiego wniosku. Czy myślałeś kiedyś, że mogłeś zrobić coś wartościowego, ale tego nie zrobiłeś, bo przez ostatnie pięć lat codziennie grałeś w LoLa? Na pewno nie, przecież nikt tak nie robi. Cholipka. Nie oszukujmy się, wszyscy oglądacie anime i wiecie, że czas, który spędziliście na oglądanie wietnamskich dobranocek, został bezpowrotnie utracony, a pierwszą rzeczą, którą trzeba sobie uświadomić, jest to, że zainteresowanie widza o wiele łatwiej jest pozyskać i utrzymać, jeśli jest on w stanie nawiązać do tematyki tego, co ty tam sobie robisz. Ta warstwa znajomości jest kluczowa, aby historia wydawała się odbiorcy wiarygodna, a jak już wcześniej mówiłem, fanom anime nie trzeba dwa razy przedstawiać konceptu awczenia w życiu. Nie trzeba także przedstawiać settingu, bo jest to klasyczna kampania D and D w świecie a la Tolkien. Można by powiedzieć, że to było sto dwadzieścia razy, ale może pojawić się po raz sto dwudziesty pierwszy. Ludzie nie oczekują od autorów wynajdowania fantasy na nowo. Być może jest to bardzo, bardzo niepopularna opinia, a nawet trochę kontrowersyjna, ale w fantasy worldbuilding nie jest aż tak ważny, jak nam się to wmawia.
Tak, świat fantasy jest wykreowany i zasadniczo autorów ogranicza jedynie wyobraźnia. Jednak mam wrażenie, że nie docenia się roli, jaką pełnią w tym gatunku postaci i fabuła. W takim kryminale postaci ciągną cały gatunek. Worldbuilding jest praktycznie zerowy, a fabuła może być dość prosta, byleby nie prostacka. Science fiction jest z kolei w dziewięćdziesięciu procentach światem, a bohater może być na dobrą sprawę nikim znikąd, tak długo jak robi coś jakkolwiek ciekawego. Bądź jeśli bohater jest w miarę interesujący, to może rozwozić pizzę latającym samochodem z napędem jądrowo-fuzyjnym i będzie git. Fantasy w tym wypadku wydaje mi się takim gatunkiem środka, w którym świat musi być dość szczegółowo zarysowany, bohaterowie powinni ciekawić odbiorców, a ich przygoda jest jedynie pretekstem, aby ten świat przemierzyli i pokazali swoje charaktery. Jednak można go także postawić na historii i to także będzie działać. Z tego powodu można sobie pozwolić na zapożyczenie sporej ilości rzeczy z Tolkiena, bo nie są potrzebne całkowicie nowe rasy, systemy magiczne i mityczne stwory. Oczywiście jest pewna grupa odbiorców, która w fantasy najbardziej lubi światotwórstwo, jednak zapewniam was, że oni także lubią krasnoludy i elfy. Ja w fantasy lubię to, że nie ma ono jakoś mocnego nacechowania na jedną z tych części składowych i pozostawia autorom duże pole do popisu w tym, co chcą ze swoją historią zrobić. Są w fantasy opowieści przyciągające swoim niesamowitym światotwórstwem. Tu nie trzeba się wysilać szukaniem przykładu, bo jest choćby J R R Tolkien. Jednak są także takie oparte na postaciach i fabule, które są łatwe do sprzedania, bo nie trzeba zbyt wielu rzeczy tłumaczyć. Bazowanie na Śródziemiu jest praktycznie pewniakiem, jeśli chodzi o gatunek, oraz można bezpiecznie założyć, że to przejdzie, bo może się powtarzam, ale wszyscy lubią krasnoludy i elfy. Moim zdaniem ta nieinnowacyjność w worldbuildingu Frieren jest w tym przypadku właśnie bardziej zaletą niż wadą. To anime jest dobre dzięki swoim postaciom, a fabuła pozwala im na działanie w tym znajomym świecie, co sprawia, że autorzy zamiast męczyć się z ekspozycją, mogli pójść na całego na innych płaszczyznach. A wydaje mi się, że łatwiej jest przekonać ludzi do swoich postaci niż do całego świata. Nie zrozumcie mnie źle, ja jestem miłośnikiem światotwórstwa i nie ma dla mnie nic lepszego niż dobre hard sci-fi. Jednak nie zmienia to tego, że lubię także dobrą historię i ciekawe postaci, a pierwsza kampania D and D Tomka z drugiej klasy liceum jest światem, który potrafię docenić, jeśli opowiada ciekawą historię, o ile nie widziałem jej już setki razy. A przedstawienie tego świata po głównej kampanii jest dobrym sposobem na zaprezentowanie starego świata w nowych kolorach. W ogóle takie odwiedzanie znanego świata po głównej przygodzie jest strasznie niedocenioną zagrywką, a na przykład to jest jedna z ciekawszych rzeczy w opowieściach z Narnii C S Lewisa.
Pomiędzy częściami występowały znaczące odstępy czasowe i mogliśmy zobaczyć, jak Narnia zmieniała się z czasem. Jedną z ważniejszych części składowych świata wykreowanego przez Tomka Mistrza Gry jest pojawienie się głównego złego, którego trzeba pokonać. Bez tego szarlatana napadającego wioski, w sumie nie wiadomo po co, to jest w zasadzie inny świat. Dobra, mam wrażenie, że zaczynam krążyć wokół tematu i dziesięć razy byłem w tym miejscu, a ani razu nie przeszedłem do sedna. Chodzi mi o to, że Sousou no Frieren zaserwowało nam coś nowego, będąc jednocześnie bardzo znajome, a także nie musiało zajmować się zbytnio worldbuildingiem, bo te wszystkie szablonowe historie o bohaterze ratującym świat przedstawiły już główne założenia, a teraz pozostało tylko dosypać unikalne szczegóły, gdzie resztę zaoszczędzonego czasu przeznaczono gdzie indziej. Poza tym ostatnią rzeczą, która przykuła moją uwagę, jest to, jak ta historia jest prowadzona, czy może raczej jak jest przedstawiana. Może nie jestem na bieżąco, bo ostatnio byłem trochę zajęty, ale przez większość czasu Frieren zajmuje się sidequestami, bo wątek główny został zakończony, a jedyne co zostało to pozbierać jakieś losowe gówno rozsiane po mapie, bo nie ma nic lepszego do roboty. Każdy, kto grał w jakąkolwiek grę komputerową, pewnie kojarzy, o czym teraz mówię. No może poza tymi, którzy od razu idą grać w coś nowego, ale w prawdziwym życiu G G Go Next nie działa. Gdy skończysz fabułę, to idziesz czyścić mapę z questów pobocznych. I mam takie odczucie, jakby Frieren zrobiła już wszystkie ciekawe rzeczy i teraz zostało jej już tylko zbieranie znajdziek i wspieranie niskopoziomowych kolegów. Choć mam wrażenie, że to nie dotyczy jedynie gier komputerowych i zwyczajnie gdy osiągniesz w czymś wysoki poziom, życie staje się dla ciebie takim sandboxem i robisz losowe rzeczy. Ratujesz świat albo ewentualnie idziesz po achievementy pokroju Nobla, Turinga czy Pulitzera. Spójrzcie chociażby na Billa Gatesa czy Elona Muska. Mam wrażenie, że gdy zostajesz miliarderem, to osiągasz w życiu endgame i zaczynasz robić questy poboczne pokroju zlikwiduj polio albo poleć na Marsa. Zastanawia mnie, co się stanie, kiedy miliarderem zostanie pierwszy Zoomer. Teraz się śmiejemy, a za dwadzieścia lat będziemy rozmawiać o tym, że zamiast leku na raka mamy dziewczynę z kocimi uszami. I Worf. Wnioskiem może być to, że stworzenie czegoś, co spodoba się bardzo szerokiej grupie ludzi, jest zadaniem trudnym nie tylko dlatego, że trzeba przedstawić dobrą historię, ale także trzeba znaleźć balans między oklepanym a awangardowym, zabawnym i poważnym. Trzeba się wstrzelić w bardzo wąską szczelinę, która pozwoli dotrzeć do wszystkich. Ale już tak kończąc, to chciałbym zauważyć, że gdy miesiąc temu pisałem scenariusz do tego filmu, bałem się, że będzie on outdated, zanim go skończę, a teraz patrzę i okazuje się, że od tamtego czasu ocena jedynie urosła, więc serio coś musi być na rzeczy.
Poza tym zapraszam was na mojego Patronite'a, za niedługo pojawi się mój film, w którym bawiłem się R P G Makerem X P, bo pokazał mi się za jedenaście złotych na Steamie, a to uczciwa cena, aby wrócić do czasów dzieciństwa i przyznam, że nie spodziewałem się takiego fanu. Także cześć, Happy New Year, bo dzisiaj jest trzydziestego albo trzydziestego pierwszego grudnia, a przynajmniej mam taką nadzieję. Życzę wam, żeby postanowienia noworoczne utrzymały się przynajmniej do lutego. Ja mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będę bardziej regularnie wrzucać filmy.
<laughs> Yeah. Like that's ever gonna happen.